Siema, widzowie, dzisiaj nagrywamy challenge
Z bojek.
Dzisiaj będziemy robili challenge taki.
Odpowiadasz na pytanie, wskakujesz na bombę. Woda, nie wiem co jeszcze. Wskakujesz na bombę, jak źle odpowiesz. Jasne, jasne.
Okej.
Jakie jest pierwsze pytanie?
Pytanie. Ile? Dobra. Ile centymetrów ma wymiarowe boisko?
Skąd ja mam to wiedzieć? 3. Ale skąd ja miałem to wiedzieć?
Skakuję.
To jest nie fair, bo później ja zadaję ci
3, 2, 1. Dobra, widzowie, teraz ja będę, boję się, co, jak ja pytanie on może mi zadać, bo wszystko może zadać, bo to nie wiadomo, jaki kolega, ale jak mi zada coś o boksie, to jestem skończony. No. Mów głośno.
Ile lat temu wyginęły dinozaury?
150 lat temu.
Nie. 65. Wskakuj. Wiem. Dobra, chodź tu szybko. I pamiętajcie zasubować dwa kanały. Pamiętajcie. Bo jak nie wiem, gdzie mieszkacie.
Czemu
No. Na Google Mapsie się dowiem, no. Tak. Teraz ty zadawaj pytanie.
Ile razy Mike Tyson wygrał walkę?
100.
Nie, 1100.
O kurczę. Prawie zgadłem.
3, 2, 1. Dobra, widzowie, ale go!
What the fuck?
Ale go! Jak na razie jest bardzo dobrze, to no bo nie wskoczyłem dwa razy, bo jeden, ale fajnie, tak widzowie. Teraz wchodzimy drabina. No teraz
Kamerzysta, poczekaj chwilę, muszę się czegoś zapytać. Chodź za kulisy, ty nagrywaj może.
To teraz ja zadaję pytanie. Ile lat ma Ronaldo?
Oczywiście 41.
Tak, wow!
Okej, dobra.
Teraz ty zadajesz pytanie.
Okej. Ile razy Ronaldo wygrał złote piłki?
8!
5.
Poczekajcie. O Boże, dobra.
Ja nie wiem.
Dawaj szybko, energia! Ale go! Ale.
Ale
Pokaż Hasana, jak idzie sobie. Okej. Epicko, epicko, widzowie.
Abracadabra!
Teraz jest, no.
Muszę pomyśleć.
Bo to są widzowie ogólnie pytania, które my sobie wcześniej zaplanowaliśmy, ale zapomnieliśmy.
Tak. No. Myślę.
Jakie?
Myślę, kurczę.
Oby mi nie zadał tego pytania, oby mi tego.
Ja wiem.
Jakie?
Ile rośnie, ile trzeba czasu, żeby z nasiona tego smoczego owocu wyrosło drzewo z owocami?
2 lata?
Nie. 2,5 około. Blisko. O wolność. Albo ja też skoczę, żeby nie było. Czekaj, chodź ze zbiegu. Nagrywaj, na przykład chodź tu bliżej. Do tyłu, do tyłu. O, dobra.
Na 3, 4.
3. <laughs> Żartuję, nie będę taki.
No to nie.
Ile minęło? Lewy, lewy.
No, teraz ja.
No szybko.
Ile lat ma Messi?
Kurczę. 38.
Nie. 39. Proszę, ja 38. Nie
Teraz ja mam pytanie.
Naprawdę? Ile? Jaki jest najlepszy, dwa najlepsze kanały na świecie?
A skąd ty
To jest bardzo łatwe.
Hej, Cristiano Ronaldo i Messi.
Nie piłkarze! Jaki jest dwóch najlepszych youtuberów? Najłatwiejsze pytanie.
My!
Tak! Razem skaczemy! Tak!
Razem skaczemy. Trzy, cztery.
Na YouTubie nie będę taki!
Ej, topił się, topił się, topił się!
Nie topiłem się, tylko zrobiłem.
Topił się! Teraz ja.
Dobra. Teraz
Ile lat ma Hasana?
10.
Nie, bo 9.
Nie, 10.
9.
Ale ja ciekawe 10.
Ha, dobra, to
Ja też skakuję.
3, 4, ale nie, serio, tak, żeby ładny efekt. 3, 4, 3, 4.
Fikołka zrobiłem.
Tak, to lata, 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 siadaj! Teraz ty.
Ej, ale bo ja skoczyłem za późno i możemy skoczyć tak na zakończenie filmu. To będzie koniec filmu. 3, 2, 1. Koniec!